Hej, hej, witajcie, ja jestem Generałek, a to, moi drodzy, moi drodzy, kolejny odcinek naszej serii z gry Half-Life. Ja to nagrywam zaraz po drugim odcinku, po pierwszym odcinku, czy pierwszym odcinku, jest, w poprzednim odcinku, tak? Wy to oglądacie, bodajże jest, szkoda, czwartek, o, czwartek to oglądacie. Ja postanowiłem nagrać drugi odcinek, <laughs> ponieważ zaraz będziemy mieli niesamowitą zabawę moim zdaniem, więc nie chcę, nie chcę jej przegrać. Chcę ją jak najszybciej przeżyć, a może w ten sposób zamknij to, Gordon, jeśli może, bo to jest akurat antyklimatyczne, że nie można zamknąć tych drzwi. No dobra, teraz czas się, moi drodzy, uzbroić po zęby. Tak więc co tutaj mamy? Mamy shotguna. Ale shotguna już rzadko używamy w zasadzie. Więc to jest broń mocna na krótkim dystansie wyłącznie. Raczej nie będziemy z niej często korzystać. No i tak nie możemy wziąć tej amunicji, mamy już pełen, pełen zapas. Jak tam z rakietami? No rakietami już nie jest tak miło, dlatego chęcią, z chęcią weźmiemy e, tę wyrzutnię rakiet. Co, co, co jeszcze? Niestety laser najwyraźniej mamy w pełni naładowany, szkoda, ponieważ to działo też jest ładowane przez tę samą, tę samą amunicję. Szkoda, fajnie byłoby, żeby było więcej, gdyby było więcej amunicji, no ale trudno, żeby można było wziąć, o. Tutaj mamy bełty, bardzo mnie to cieszy. No, niestety te bełty nie uzupełniają naszego całkowitego zapasu amunicji. Ale trudno. Co to było? Tylko tak ten. E, granaty do karabinu, fajnie. Chociażby dwa, co to jest? O, o, a to były, moi drodzy, to w sumie były te, mm, jakiś zapas amunicji po prostu. E, amunicji, materiałów wybuchowych, dzięki czemu mamy już dziesięć granatów do karabinów, granaty, ładunki wybuchowe, tylko tych robalów, robalów nie mamy na, na max. I min nie mamy, ale minami się nie martwię, szczerze mówiąc. <laughs> Rzadko z nich korzystałem. Tutaj mamy apteczki, dobra. No mamy te działo laserowe, jakkolwiek je nazwać. Ja nazywam je działem Gaussa tak w myślach, więc niech to będzie działo Gaussa. Nie wiem, czy to jest działo Gaussa. Nie obchodzi mnie to, tak będę je nazywać. Co tutaj mamy jeszcze? Mamy ładunki wybuchowe, ale mamy ich max. Mamy tego zwierzaka. Nie wiem, skąd oni wzięli tego zwierzaka. Pewnie wzięli z jednego z yy, kosmitów. Ale no dobra, nie będę pytać o... O, mamy miny. Mamy więcej amunicji do karabinu. Co prawda to nie jest maksimum. Z chęcią bym zobaczył więcej. Aha, jest więcej. No tyle, tyle musi nam wystarczyć. Eee, dobra, zobaczmy, tak więc no mamy, nas, mamy nasz niezawodny łom, moi drodzy. Eee, mamy rewolwer. No.
Szkoda, że nie przeładowałem wcześniej, może by to... A, te cztery pociski nam chyba nie zrobią różnicy. Bardzo fajnie, że mamy już po prostu prawie że pełen zapas do tej broni. Eee, mamy karabin. Trochę pocisków jest, co prawda szybko się marnują, ale przez jakiś czas jeszcze nam będzie służyć nam ten karabin. Mamy... E, mamy, e, mamy w pełni naładowaną strzelbę, z niej rzadko korzystaliśmy. Raczej, raczej będziemy rzadko korzystać. Mamy strzel, mamy kuszę, niestety tylko dwadzieścia, dwadzieścia dwa pociski muszą nam wystarczyć. Mamy rzutnię rakiet, e, pełen zapas amunicji, e, broń X V L, e, laser, ja to będę nazywać laserem. Po prostu e, mamy pełny zapas amunicji, mamy również pełny zapas amunicji e, do działa Gaussa, no, ponieważ to <laughs> korzystając z tej samej amunicji, z jakichś e, mini, e, mini ładunków nuklearnych, tak, tak to wygląda, tak, to jest radioaktywność, więc zgaduję, że, że, że tak, czy tam promieni gamma, to jest, czy, czy to nie jest znak promieni gamma, jeśli nie mylę? Nie, gamma to jest, promienie gamma mają znak gammy, to nie jest gamma, nie wiem, kojarzy mi się po prostu ten symbol z jakimś czymś naukowym, ale mogę się mylić. Hmm, powiedzmy, że to będzie jakieś e, ładunki fuzyjne, czy coś promieniotwórcze. No chyba nukle- nuklearne będzie najlepiej. Mamy dziwnego robala. Nie wiem, co to było i nie chcę wiedzieć. <laughs> No, mamy granaty, mamy ładunki wybuchowe, mamy miny, mamy robale, jesteśmy gotowi, moi drodzy, na podróż naszego życia, podróż do innego świata. Tak więc kara- karabin w dłoń, bierzemy nasz nowy plecak rakietowy. Jak to się robiło? Mówię, że to zadziała. Ło! Ej, zadziałało. <laughs> Fajne! Wow! Musi się naładować, czy co? Hmm. Aha, tylko ten. Wow, to jest zarobiste. <laughs> Teczka. A ty idziesz ze mną.
Why not? Didn't want to die alone anyway.
Miałeś mi pomóc. Obiecałeś mi, że będziesz mnie osłaniać. Ej! Uruchamiaj por- portal. Miejmy nadzieję, że nic tu się nie stanie po drodze.
Hello, Freeman. I'm up here. Practice your long jump if you must, but hurry up.
A, już potrenowałem. Gdzie mam iść? Tędy?
Tędy? Osłaniaj mnie. Okej, uruchamiasz coś. Dobra. Ufam ci. Nie powinienem mu ufać. No uruchamiaj to, no.
All right, I can open the portal now. The process is complicated, and once it's begun, I must not be interrupted, or I will have to start all over again. Don't enter the beam until I give the okay. Understood?
Okej.
I will begin.
Mamy wchodzić do portalu, aż nie powie. To skąd mamy to zrobić? Aż się nabije herbaty?
Move here!
O, o. Uuu! Co za... A, pamiętam je! Mini kontrolery! Tak one się nazywały! Tak! Strzelaj do nich! Strzelaj do nich! Jak ty miałeś na imię w ogóle? Ty, ty byłeś ten cały. Goddammit, jak ty miałeś na imię? <laughs> Ochroniarzu, pomagaj mi.
We're almost there, Freeman. Get yourself in position.
Mam iść na pozycję. My tu walczymy tak trochę z kosmitami, jeśli nie zauważyłeś. Walcz z nimi. Poradzisz sobie, wierzę w ciebie. Ej, on strzela i to nieźle.
You must go, now!
No! Go! To było zarąbiste. Dlatego kocham tę grę. Moi drodzy, witamy w Xen. Nie wiem, dlaczego się to czyta X jako Z. I najwyraźniej to nie jest planeta, to jest świat? Uff, zawsze mnie po prostu ten widok no, zachwycał. Nie, może dziwi. Wiadomo, to jest kiepskiej jakości po prostu obraz, ale... No, moim zdaniem to robi wrażenie, szczególnie, że to nie, to nie jest po prostu planeta. To jest coś niezrozumiałego dla mnie. Ale tymczasem, czy widzicie to? Bo ja to widzę. I my tam sobie doskoczymy, może nie w ten sposób. Łonie! Zostaw mnie! Pościgam cię! Gij. Dobra. Czy wy widzicie to, co ja? Bo ja tak. To, moi drodzy, jest Strój H E F. I to nawet nie strój, tylko ktoś w stroju H E F. Dokładnie takim samym jak my mieliśmy. I gwarantuję wam, on tutaj się nie dostał tak po prostu. Nie wiem, co tam jest, tak mi się wydawało, że tam jest przeciwnik. On się tutaj nie dostał tak przed nami, próbując zrobić to samo co my. No moi drodzy, jak mówiłem już, naukowcy utrzymywali powiedzmy kontakty z tym światem już od jakiegoś czasu. No i najwyraźniej też wysłali tutaj ludzi pokroju Gordona, by ten świat zwiedzali. No i najwyraźniej nie dla każdego ta podróż się skończyła dobrze. No szkoda, szkoda, ale tak się dzieje, no. My też nie eksplorujemy kosmosu bez ofiar. Nie, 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 nie. Spadł? Okej. Nie będę mar- marudzić. Naprawdę, ten świat jest dziwaczny. No ale dobra, zrobimy to tak, jak chcą od nas twórcy. Na razie będę używać tego robaka, bo nie chcę marnować amunicji, a potem skorzystam ze, z karabinu, żeby być prawdziwym człowiekiem, tak? Z M szesnaście chodzić po kosmosie. Swoją drogą ciekawostka, broń automatyczna działa w kosmosie. Nawet jakbyśmy byli w próżni, co wątpię, bo nawet nie wiem, czy w sumie... Eee, bo to jest... W sumie nie wiem, czy Gordon w ogóle ma hełm jakikolwiek. No według, jak wyglądał strój na początku, to nie wyglądał, jakby miał ten hełm. U, co za kominy. No, fuck. No więc, chociaż z drugiej strony no, logika nakazuje, że chyba ma ten hełm, biorąc pod uwagę, że headcraby nie mogą go zabić od razu i takie tam. I może tutaj oddychać, co najważniejsze, bo ja nie sądzę, żeby to był tlen zwyczajny. Chociaż z drugiej strony, może tu jest tlen? Tak wiecie, zakładając, że stworzenia z Xen też mogą przeżyć e, u nas na Ziemi, no to możliwe. Dobra, dlaczego tutaj musimy, stąd, z tej platformy musimy skoczyć? Na którą, bo to wiecie, to jest taka prosta zagadka logiczna, chcę iść tak, żeby się nie zabić. No może nie prosta. Tutaj nisko doskoczymy. Czy chodziło o to? Nie podoba mi się, że straciliśmy życie, ale nie będę narzekać, skoro no, jesteśmy mimo wszystko dzięki temu bliżej dotarcia do celu. Op. Fajne te rakietowe skoki. Jak się, jak człowiek je opanuje, to naprawdę przyjemne. <laughs> I w końcu wie, że może je wykonywać. <laughs> No i możemy zeskoczyć. Co to za świat jest? Nie wiem. To jest jakaś rodzaj asteroidy? Czy my jesteśmy w kosmosie? Znaczy w kosmosie na pewno jesteśmy, ale czy my jesteśmy bezpośrednio w próżni? Co wątpię. Czy może to jest rodzaj takiej ala asteroidy fruwającej w powietrzu nad prawdziwą powierzchnią Xen?
No, to jest pytanie, na które powinniśmy... Nie wiem, czy znajdziemy odpowiedź. Ej, wracaj tu. Ała! Dobra, nie marnuj amunicji, ale... Jak ma marnuj amunicji do tego, co nie... co ma nieskończoność amunicji. Ała! Dzień! Okej. Okay. To się chowa, jak ciekawostka podchodzimy, a to nic nie robi. Czyli do tego nie mamy podchodzić. Dobra, dobra, czaję. Nie zamierzam. Yy. Cześć. <laughs> To było niezłe. Nie, odsuń się, odsuń się! Ała. Dobra, gin. Co tutaj mamy zrobić? Czy to jest w ogóle zdolne do, do, do rozwalenia? Wiecie co? Sprawdźmy. Nie. Ała! Dobiję mocno. Nie wiem, co z tym zrobić. Ha! To jest guście? Ała! <gasps> A, to są te! Zapomniałem o tym. To są takie, moi drodzy, takie magiczne źródełka, które nas leczą. Nie wiem dlaczego. Czy to jest jakiś rodzaj biomasy, która re... przyspiesza nasze... Eee, umarł tak blisko. Przyspiesza naszą regenerację, na, e, powielanie naszych komórek, czy coś w tym guście. W takim wypadku Gordon jest pewnie martwy, bo jest napromieniowany jak nie wiem. I po prostu <laughs> taka głupia teoria. Ała! Ała! No wiem, wiem, już sobie idę. Czy o co chodziło? To moją teori- teorią to... <laughs> Żartuję. Po prostu jakby Gordon miał jakiś... Ała! Jakiś po prostu, wiecie... <laughs> Nowotwór to też by to powinno go regenerować, tak? Nie, że ten nowotwór by zniknął, tylko by się rozmnażał niesamowicie szybko. Tak strzela, ała! No nie bądźcie to nie mili, pozwólcie mi się wygadać. Nawet nie wiem, gdzie mam iść. To jest najgorsze. Czy ja właśnie zrobiłem kółko? Tak, zrobiłem kółko. O, święte wody. O, a. O, to nie wygląda dobrze. To wygląda jak wielkie headcraby. A wielkie headcraby oznaczają wielkie kłopoty. Czy to, czy to mnie będzie ranić? Nie. Co to jest za płyn? Nie wiem. Wiecie co? Nie chcę wiedzieć.
To jest rodzaj guzika. Chyba. Okej. Co tutaj robi technologia? Nie wiem. Tutaj mamy kolejny guzik. Tu mamy latające pieniądze. Serio. To wygląda, jakby były te małe dolary. Dolary? Czekajcie. Aha. Wow! What? Czy to jest teleport? Zgaduję, że tak. O święte moce, zabierzcie mnie gdziekolwiek chcecie. Dobra, może to nie był dobry pomysł. <laughs> Nie! Już wiem, co to za rozdział. Moi drodzy, to jest bardzo zły rozdział. To jest, moi drodzy, Gonarch. Największy headcrab świata. Najobrzydliwszy headcrab. Cześć, headcrabie mały. Wiem, wiem, chcesz mi już pożreć twarz. Super. Spadamy! Ojej, to był zły pomysł. Udajemy, że nas tu nie ma. Ła? Przepraszam? Wejdzie. Dobra, wiecie co? Ale moi drodzy, ja w tym momencie sprawdzę, ile mam w sumie... A nie. Nie wiem, szczerze mówiąc, ile mam już nagrane. Ale nie chcę wam pokazywać walki akurat z Gonarch już teraz, tak więc... To będzie w następnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się w tym momencie... Mam nadzieję, tfu, mam nadzieję, że wam odcinek się podobał. Mam nadzieję, że mi wybaczycie, że walkę z Gonarch po prostu zrobię no, już w następnym odcinku. Czym jest Gonarch, wytłumaczę później, właśnie wtedy. Na teraz mogę powiedzieć, że to jest taki a la boss. Eee, nie, to nie jest to stworzenie, które mieliśmy zabić, chociaż możecie tak myśleć. To nie byłoby tak głupie w sumie, gdybym utrzymał, <laughs> że, że to jest właśnie stworzenie, które mieliśmy zabić. <laughs> Ale to nie jest to stworzenie. No i wpadliśmy przypadkiem, ale dobra, nieważne. Mam nadzieję, że wam się podobało. Eee, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, jeśli się podobało. I do zobaczenia w następnym odcinku naszej serii z gry Half-Life. Hej, hej!